Hej! Dzisiaj mam dla Was Lego Mindstorms N X T dwa zero. Filmik ten będzie początkiem krótkiej serii o tym właśnie robocie. Wiem, że nie jest to nic nowego czy odkrywczego, no ale od czegoś trzeba zacząć. Muszę się przyznać, że nigdy nie układałem Lego w tak zorganizowanym stylu. Niektórzy mogą twierdzić, że odbiera to temu całą magię, ale któż to wie. Możecie myśleć, po co nagrywam ten filmik, skoro każdy, kto kupi sobie takie coś, dostanie instrukcję, w której krok po kroku będzie wypunktowane, co ma robić. Jeśli mam być szczery, to sam tego dokładnie nie wiem. wiem. Mój filmik będzie się składał z dwóch części. Do części pierwszej będziemy potrzebowali zestaw Lego Mindstorms N X T dwa zero, ręce, najlepiej dwie i najlepiej obie sprawne, oraz, jak wiadomo, najważniejsze, zęby. W części drugiej potrzebne nam będą zbudowany robot, którego budowałem w części pierwszej, oraz dwa kciuki. Pokażę tam, jak programować robota za pomocą kości N X T. Enjoy! To już koniec części pierwszej. Zapraszam do części drugiej, w której zaprogramujemy robota. Załączmy go więc. Mam nadzieję, że będzie widać ten ekran. Wchodzimy do N X T program. Zróbmy tak, niech pojedzie do przodu o pięć, nie wiem czego pięć. Potem do tyłu o pięć. I niech to powtarza w pętli, czyli bez przerwy. Teraz zobaczmy. Yy, w złą stronę by pojechał. Widzimy, że nasz programik działa, robot jedzie do przodu i potem do tyłu. No i tak, aż mu nie każemy przestać, no i każemy mu właśnie przestać, ponieważ przechodzimy do następnej, następnej rzeczy. Teraz niech pojedzie do przodu, poczeka dwa, też nie wiem czego, i dopiero potem do tyłu. Znów poczeka dwa i w pętli. Yy, chwileczkę, start.
To była ta chwila zastanowienia. To akurat bym się pokusił o dwie sekundy, nie wiem. Ale ta jednostka to nie wiem, co to jest. No dobrze, zatrzymajmy. Teraz może jeszcze tu jest taka opcja. Do przodu o pięć tak samo. Niech poczeka dwa. I teraz tu jest takie coś. Ton dwa. I teraz i puste i stop. Tym razem go zatrzymamy. Dobra, to był ten ton. I teraz może jeszcze jedna rzecz. Do przodu o pięć. Puste i w prawo o dwa. Puste i niech to powtarza. Dobra. I sprawdźmy to. Start. No to coś niestety nie wykręca. Jak widzieliście, robot ucierpiał, ale już jest cały.
To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli się wam podobało, to super. Jeśli nie, napiszcie w komentarzach, co zrobiłem źle i co powinienem poprawić. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, co mógłbym zrobić, także napiszcie to w komentarzach. W następnej części podłączymy do robota czujniki i zobaczymy, co się stanie. Do zobaczenia!
A teraz zadanie dla was.